Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witam serdecznie rodziców dzieci przygotowujących się do pierwszej komunii na ostatnim katechetycznym spotkaniu, które uwieńcza nasz cały rok pracy. Tematem jest Komunia Święta. Pierwszy punkt: Komunia Święta sakramentem miłości. Drugi: przyjęcie Komunii Świętej, a więc zjednoczenie z Chrystusem. Trzeci punkt: nasze dziękczynienie. I czwarty, owoce Komunii Świętej w naszej codzienności. I zakończymy to wspólną modlitwą. Pierwszy punkt: Komunia Święta sakramentem miłości. Bóg objawił nam swoją nieskończoną miłość w Jezusie Chrystusie, który w swej pokorze i nieskończonej miłości zostawił nam siebie w Komunii Świętej. Zaznaczają to słowa Chrystusa: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. W tabernakulum jest żywy Jezus, żywy Bóg. W czasie Eucharystii przychodzi do nas żywy Bóg. Człowiek, żeby żyć, potrzebuje na co dzień pokarmu i napoju. Człowiek, żeby osiągnąć życie wieczne, potrzebuje Eucharystii. Ona otwiera przed nami horyzont życia wiecznego. Kto spożywa moje ciało, będzie żył na wieki, mówi Jezus. Pan Jezus nazywa siebie chlebem życia. Dusza potrzebuje często przyjmowania Chrystusa jako chleba życia. Chrystus oczekuje naszej miłości i pragnie, abyśmy chcieli przyjmować Jego miłość, której wyrazem jest Komunia Święta. Święte zjednoczenie. Komunia jedność. Jezus ma prawo przyjść w Komunii Świętej także do dzieci, a dzieci mają prawo Go przyjmować. Rodzice dają dziecku Chrystusa, dają Mu największy skarb na świecie. Tak jak wielu troszczy się o korepetycje, o rozwój duchowy, fizyczny, emocjonalny, języki obce, tak trzeba zadbać o życie wieczne swojego skarbu. Wzrastanie w wierze rodzi coraz głębsze pragnienie zjednoczenia z Jezusem, a więc potrzebna jest wiara, żywa wiara, potrzebny jest rozwój, potrzebny jest klimat wiary w domu, żeby nie była to tylko akcja przyjęcia Komunii Świętej. Drugi punkt, przyjęcie Komunii jako zjednoczenie z Chrystusem. Gdy przyjmujemy Najświętszy Sakrament, przyjmujemy samego Boga, Syna Bożego. W chwili przyjmowania komunii wymagana jest największa pobożność, nabożność. Jak powinniśmy przeżywać ten wyjątkowy moment? O czym należy pamiętać? Pierwsze, post eucharystyczny. Na szczęście dzisiaj przepisy Kościoła bardzo łagodną, łagodną formę traktują. Godzinę przed jej przyjęciem powstrzymujemy się od jedzenia i picia.
Picie czystej wody nie łamie postu, a więc godzinę przed przyjęciem Eucharystii pościmy. Ktoś powie po co? By chleb eucharystyczny nie mieszał się z innym pokarmem. W czasie sprawowania mszy świętej obrzęd Komunii Świętej rozpoczyna się modlitwą Ojcze Nasz. Mówiliśmy o tym miesiąc temu, kiedy rozważaliśmy części mszy świętej. Po przekazaniu sobie znaku pokoju podczas mszy świętej i modlitwie Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, następuje najważniejszy moment. Klęczymy z wiarą i wyznajemy: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Są to słowa sparafrazowane z Ewangelii ze spotkaniem Chrystusa z setnikiem. Następuje potem moment Komunii Świętej, przyjęcie Jezusa Chrystusa do swojego serca. Jest to chwila podniosła i niezwykła. Syn Boży, który czynił cuda, uzdrawiał chorych, przygarniał dzieci pod postacią chleba, przychodzi do człowieka. Przypominam, że w naszej wspólnocie parafialnej dzieci po raz pierwszy przyjmą Komunię Świętą do ust. Kapłan będzie zawsze dezynfekował ręce. Ale później rodzice wraz z dziećmi decydują, czy mogą przyjmować Komunię Świętą na rękę, czy do ust. Obydwie formy są przyjęte w Kościele Świętym, także forma klęcząca i stojąca. Najważniejsze, żeby były to postawy godne, świadome i rozważne. Aby dobrze przeżyć to spotkanie, potrzeba prawdziwego skupienia i żarliwości serca. Dobrze jest na mszy świętej i jeszcze przed skupić się, zostawić wszystkie sprawy, uczyć też dzieci wsłuchiwania się w przeżywanie Eucharystii. Też, także o naszym traktowaniu jedności z Chrystusem komunii będzie sygnałem wygląd zewnętrzny, sposób ubrania, postawa ciała, zachęcam do złożenia rąk, jak i usposobienie wewnętrzne. One pokazują, kim dla mnie jest Jezus. Że zawsze dbajmy o to, by z największym szacunkiem przyjmować Komunię Świętą. A więc ubiór, serce, a także postawa. Tylko ci, którzy są w stanie łaski uświęcającej, czyli bez grzechu ciężkiego, mogą przyjmować Komunię Świętą. Jeśli ktoś ma grzech ciężki, należy pójść do spowiedzi. Uczmy tego dzieci. I przypomnę, że zaniedbanie niedzielnej mszy z własnej winy jest także grzechem ciężkim, a więc odbiera stan łaski uświęcającej. Punkt trzeci. Nasze dziękczynienie.
Po przyjęciu Komunii Świętej Chrystus przebywa w naszym sercu, obdarowując nas niezlicznymi łaskami. Przede wszystkim pogłębia i umacnia życie duchowe, chroni przed grzechem ciężkim, choć potrzeba naszej współpracy z łaską Boga, gładzi grzechy powszednie, rozpala miłość we wspólnocie Kościoła, uczy dostrzegać potrzebujących. Eucharystia jest pokarmem nieśmiertelności, lekarstwem pozwalającym nam nie umrzeć, lecz żyć wiecznie w Chrystusie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Z Ewangelii Jana. W ciszy i skupieniu po przyjęciu komunii dziękujemy Jezusowi za te wielkie dary. Możemy to uczynić własnymi słowami, mówiąc Panu, jak bardzo Go kochamy, lub odmówić modlitwę z książeczki do nabożeństwa. Dobrym zwyczajem jest przeznaczyć choć kilka minut po mszy świętej na dziękczynienie Bogu za otrzymane łaski, żeby nie wybiegać z kościoła. Czwarty punkt. Owoce Komunii Świętej w naszej codzienności. Pierwszym owocem przyjmowania Komunii Świętej powinna być wzrastająca miłość do Pana Boga, przejawiająca się codzienną modlitwą, pogłębieniem relacji, bo modlitwa to relacja dwóch żywych osób. Przystępowanie do Eucharystii pobudza do otwierania się na otaczających nas ludzi. W domu, w szkole, na ulicy może przejawić się szacunkiem, życzliwością, niemówieniem źle o innych, gotowością do rozmowy i pomocy, pojednania, współczuciem, modlitwą za bliźnich. Zachęcamy, aby tak współpracować z łaską Bożą, którą przyjmujemy w komunii, aby być dobrym dla innych. Wielka przyjaźń z Jezusem w Komunii Świętej przemienia nas samych. Pomaga nam systematycznie pracować nad sobą, poprawiać się z tego, co niewłaściwe, a umacniać to, co dobre. Modlitwa. Panie Jezu, dziękujemy za największy dar Twojej miłości, za chleb życia, Komunię Świętą. Daj nam i naszym dzieciom żywą wiarę w Twoją obecność pod postacią chleba. Pomóż nam i naszym dzieciom godnie przyjmować Ciebie w Komunii Świętej. Daj, byśmy odchodzili z tej ziemi zjednoczeni z Tobą. Amen.